Tutaj z pewnością się z wami witam. Coś znowu kamerą poszło nie tak i wszystko jest, widzicie, w mega szybkim formacie. No tak mam sporą część materiału, więc tutaj pokazuję wam, że się zakopałem. Tu, że mam szyby zamarznięte. Tu mi Nysa przestała palić. Zaraz gdzieś gubi prąd. Walczyłem z akumulatorem i z różnymi rzeczami, więc no, musicie mi uwierzyć. Tu odkopuję ładę, a tu już wyciągam most do zaspawania. Sam nie wiem, jak to zrobiłem. Zuch. Zuch za dwóch. Ale jedno jest pewne, miny to ja robię ekstra. Tutaj już wyciągnąłem półośki i odkręcam ostatnie śruby, a tutaj zaspawuję mój pierwszy dyfer i pewnie wam tłumaczę, że co w moim życiu było nie tak, skoro mam 40 lat, a dopiero to jest mój pierwszy zaspawany most. Nie dyfer, most, więc o tak o. A tu już odzyskujemy głos i wszystko wraca do normy. Oglądajcie.
Jedziemy z tym. Witam wszystkich was bardzo jeszcze raz. Patrzcie, wczorajszy dzień się skończył tak, że zalałem olej, poskładałem go do kupy, nie wiem ile mi to zajęło, może z 2 godziny, czyli trochę dłużej niż to rozkładałem. Tam miałem... Łatwiej było rozkładać, no ale dobra. Wczoraj był na chwilę Krzychu, ciachnął tego harness bara dla chłopaków, tak? Będziecie trzymać się za tą rurkę, to no, oczywiście komuś tam będzie dane się przejechać, to nie marudźcie, trochę syfku weszło, no ale taka szybka robota była, więc wyszło szybko. Jest dosyć głośno, bo się grzeje mi tutaj warsztacik. Zaczynamy, kurde, biorę się do roboty. Czekajcie. Kawa. Bez kawy nie ma niczego, nie? Nie będzie niczego. Co ja wam chciałem powiedzieć? No, co zajarałem się tym nowym mikrofonkiem, bo tutaj widzę, jak mi to fajnie chodzi. Kurde, żebym wiedział, to już bym wcześniej to kupił. Ale tak miało być. Patrzcie, cyk, kaweczka. Dobra, idę wam pokazuję, <clears throat> co chciałem wam pokazać.
Wczoraj po zespawaniu dyfra zadowolony wychodzę, wyjeżdżam, myślę sobie, kurde, to już będzie game changer. No i znowu w tym samym <laughs> miejscu, znowu w tym samym miejscu utknęła. Ale myślę sobie, kurde, dobra, trzeba ratować sytuację, może się uda. I ktoś powiedział coś, <laughs> że trzeba dociążyć. No to dociążyłem, parę grzejników waliłem, obsiadła mocniej, ale nie pomogło. Więc ta oponka, kurwa, made in, <laughs> widzicie to? USSR. No, kurde, grubo, co? Grubo, nie? No i kurde, nabyłem drogą kupna takie oto Daytony. Patrz, a patrz jakie bogate, ty. Po jakie bogate, nie? Ja pierdzielę, nie jedna osoba takie na śmietnik wyrzuca, nie? No ale jak się lubi, a się nie ma, to się kocha własną żonę. Tak jest. Dobra. Ja odpalam maszyny, przerzucam ten i zobaczymy, co się będzie dało. Czy <laughs> Łada ruszy, czy tak jak co po niektórzy twierdzą, że i tak nie ruszy, nie? Bagno. Czas na ciastko. Dobra, chyba jeszcze jedno. Jak widzicie, dętka nie przetrwała wymiany, bo przecież to by było wszystko za proste, jeżeli to by było tako, wiecie, hop, siup, przerzucone i z bani. To nie może być w ten sposób, dobra. Bez marudzenia. Kurwa. Ale takie rzeczy się dzieją, a ja mam na nie rozwiązanie. Zobaczcie, tylko najgorzej, że to jest ostatnia sztuka, bo jeszcze jedną wykorzystałem uruchamiając ostatnio Webasto. Tak wierciłem w mądry sposób dziurę, że po chwili się okazało, że jest za duża. Nie wiem w sumie, czy koła bezdętkowe, te dętkowe, jak założę opony bezdętkowe, czy da się napompować, nie? Ale... Ach, kurwa, czekajcie. Jak ja to przekładałem ostatnio. Boję się pociągnąć mocniej, bo ta dętka, podejrzewam, ma tyle Idę czymś to nasmaruję. Na swoje usprawiedliwienie odnośnie zaspawania dyfra w Ładzie. Powiem wam tak. Zalałem świeży olej. Przynajmniej. Kurde, tylko najgorzej, wiecie co, ona tak pęka. Guma już po prostu ma niestety swoje lata i myślę, że to może nie być dobre rozwiązanie. Znaczy, dobre. To jest dobre rozwiązanie, ale w tym wypadku może nie pomóc. Damy temu szansę. Chyba będzie Lipton. Napompuję przed włożeniem i zobaczymy. Dobra. Was już nie będę tam ciągnął. No i wiecie co? Oponka siedzi. Oponka siedzi. Daj tonka. No i teraz zobaczmy, czy Łada zapali. Czekajcie, może dajmy jej boosta. Wczoraj wieczorem paliło jak złoto. Najgorzej, jak tam, wiecie, cofnie się paliwko. Czy co, jak nie urok, to sraczka za chwilę. Chwilę, jak uda mi się przejechać tym jakże super fajnym sprzętem. Chyba idę po butlę z gazem. Wiecie co, bo to szkoda katować rozrusznik. No, ale coś paliwkiem zapachniało, nie? O. Ty kurwa. Dobra. Ale... Dobra. Chciałem powiedzieć, ten gaz to powinien być na stałym wyposażeniu. Patrzcie, podłożyłem deseczki, więc jakby te wyjeżdżanie moje nie będzie takie uczciwe, ale myślę, skoro sam jestem, to już nie będę zbytnio mocno walczył. Podjadę do przodu. Dupa. Dupa, wiecie co?
Do tego. W dziury wpadłem, sam stąd chyba nie wyjadę. Dobra. Zaprzęgnę Audi. Kurwa. Widzicie, jak ciężko tutaj samemu cokolwiek działać. Ha! No. Widzicie, trzeba tylko w życiu ponarzekać. O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Będzie chujowo. To tak było od nowości. No bo wiecie, za te ucho tutaj, jakbym złapał, to w ogóle dupa by była, no. Ty, czyżby powietrze schodziło? Wału się było gut. Albo za mało napompowane, albo za dużo towaru w bagażniku. Albo, albo, albo. Tych dwa albo jest. Dobra. Ej. Gówno żyje. Teoretycznie on powinien stać na dużo, dużo niższych obrotach, ale jakoś mu się skubańcowi nie widzi. No dobra. Co by się przydało tym zrobić? Poczekajcie. Chyba że zrobimy tak. Podjadę nim do przodu na chwilkę. Otworzę drzwi i widzimy się za chwilę w garażu. Tak będzie najlepiej. Udało mi się wjechać tym sprzętem.
Tutaj zajrzałem, co tu się dzieje. Ogólnie jest syf straszny w środku. Mógłbym go wyjąć i wrzucić do myjki ultradźwiękowej, ale nie wiem, czy mi się chce. Więc po prostu go tylko podokręcałem, bo większość tych było rozkręcona. Może to coś pomoże, bo ogólnie wszędzie widać, że cieknie, więc jakbym coś miał, jak to nie pomoże, to po prostu trzeba będzie tworzyć coś, no rozebrać, powymieniać wszystkie uszczelki, wyczyścić w myjce ultradźwiękowej, złożyć do kupy i pewnie będzie G, nie? Tylko czy to jest plan? Ty, chyba coś... Aha. Mikrofon wyłapuje z otoczenia. Myślałem, że słychać muzykę ze słuchawek. Dobra. Więc tak to wygląda. Tam muszę skręcić jeszcze jedną tą. Składam go do kupy. I chyba to będzie na tyle. Ach. A może jeszcze się spróbujemy karnąć? Tak, taki jest plan. Dobra. Z materiałów, które chciałbym uzupełnić, które uzupełnię, to o tym harnasiu mówiłem. Mam nowy stolik. Zobaczcie, co myślicie o tym. Kółko angielskie. Chinol tak, maluzy tak, ale fajne jest. Tam maszynka do klimy, to widzieliście. Miałem to pomalować. Czyli to jest żłobiarka, rowkarka, czy jak to tam inaczej zwane. Trochę przerobione przeze mnie. Dorzucony silnik. To jest, kurde, mój najlepszy sprzęt. Zobaczcie. To jest wózek na spawareczkę. Co wy na to? Cyk, półeczka, pach. Dlaczego to zrobiłem? Wiem, że są tanie. Na tych kołach wyjeżdżam na zewnątrz. Bezproblemowo lecę po podwórku, jak muszę jakąś konstrukcję pospawać. Jest elegancka ta. Za 50 zł można na OLX-ie wózek kupić, nie? Koszyk, więc powiem wam, że tako. I co, zobaczcie, jak butla jest umocowana. Tak na szybciutko, nie? Rączkę zrobiłem z rurki, bo tutaj akurat w tym nie było.
I tak ono. I tym migomacikiem sobie jedziemy. Muszę zrobić jeszcze jeden do Tiga i jeden do plazmy. I wózek do butli, a tutaj ich nie ma, tlen propan. <clears throat> Tak. Napromiennik też nowy nabytek. Nie wiem, czy widzicie. Do wygrzewania. No i kompresor, no nieszczęsny, nad którym pracowałem. Z kompresorem to jest taka historia. Kurde, dalej to pracuję, dobra. Z kompresorem to jest taka historia, że pompę zakupiłem. Silnik jest 7,5 kW, zbiornik jest 500 litrów, presostat taki chiński, ale żeby presostat wytrzymał, zamówiłem stycznik. No i to tak w takiej konfiguracji chodzi, ale silnik jest z odzysku. No i jutro mam wyprawę po silnik. O właśnie, jutro mam wyprawę po silnik, więc postaramy się uruchomić i ten mniejszy wywalimy. Będziemy trochę mieli tu więcej miejsca, choć najprawdopodobniej jestem tutaj do marca, więc tak o. To będzie wyglądało. Kumpel chce, żebym w Vitarze jego wymienił przedni most, bo ma aluminiowy. Most ma przywieźć, już przerobiony z front z Pajero, przecież mówię. I ogólnie lifta mamy zrobić, podnieść budę do góry nad ramę. Więc dajcie znać, czy coś takiego to by był dobry dla was temacik, bo jeżeli chodzi o jakiś tematów odbudów aut, renowacji, my do tego wrócimy, tak? Z tym sprzętem, bądź z Nyską, taki jest plan. Bądź jeszcze jednym takim gruzem, co tam stoi, ale to już jest taki naprawdę ekstremalny challenge będzie dla jego. Więc no, musicie tam, was będzie więcej, będzie więcej komentarzy, to ktoś tam powie, wow, co chcemy robić dalej, choć też jest jeszcze projekt E30 i taki tam pan w tyle wiemy, że coś tam chce stworzyć i pokazać swój sprzęt, więc pamiętamy, kolego, pamiętamy. To tyle moich smutnych tłumaczeń. Webasto przestało grzać. Ja tu odpinam co się da. I, znaczy, przestało grzać jedno webasto. Teraz, kurde, grzeje drugie, nie? Bo jak są duże mrozy, takie jak będą w poniedziałek, chyba będą, to no niestety tutaj musi być pełna moc i uzbrojony muszę być mocno, żeby przetrwać. Bo 10 cm styropianu to jednak nie jest jakieś tam nie wiadomo co, ale co to jest w ogóle?
Jakaś gałka na środku. Kto wie, co to jest? Nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam. O, patrzcie. Patrzcie, jak zapaliło, ty. Kurde, coś mi się wydaje, że jest lepiej, ale... Dać mu boostu, co? W takim sprzęcie boost to jest ten... Ssanie. Ja to w tym wszystkim. A raczej... A może... Dobra, czekajcie, na razie tak was ustawię. Coś się rozwaliło? Czekajcie. <laughs> Sprawdzę, czy coś się rozwaliło z przodu. Nie! Nie rozwaliło się nic z przodu, więc... Ale hamulce. Naprawdę, kto hamuje, ten przegrywa. <laughs> Drifterzy, co żeście odjebali. <laughs> Ja wam powiem, że to jest naprawdę fajna zabawka się zrobiła. Szkoda, że podwórko tak małe mam. <laughs> Czekajcie, gdzieś może wystawię gdzieś kamerkę, co? Słyszycie mnie?
Kto? Kto hamuje, ten przegrywa, nie? Czekajcie, bo mnie gdzieś znosi. <laughs> Chyba trzeba, wiecie co, chyba trzeba. <laughs> Póki jest taka możliwość. Kurwa, jaki jadowity. Aj, już pewnie się zakopałem. A jak? <laughs> Nie. Czekajcie. Ciekawe, czy wy mnie w ogóle słyszycie, nie? Kurwa. Dobra, wiecie co? Ta przygoda się skończyła tak, że <laughs> chyba nie mamy sprzęgła. <laughs> Stoimy już kurwa tak zakopani, że tak, nie mamy sprzęgła. Dobra. Dobra. Czyli tym sposobem, zajebawszy go już na śmierć, tak myślę. Znaczy nie no, może nie na śmierć. Trzeba go będzie wyciągnąć. Przyjedzie koleżka dzisiaj tą witarą, to może chwycimy, go wyciągniemy i gdzieś ustawimy. Więc Kurde, ale fajnie tu szedł. Tu nawet o, patrzcie. Jakie fajne zakolko się zrobiło takie. No dobra. Moi kochani. To będzie chyba raczej na tyle. Nic mądrego, uczącego, krzeszącego, fajnego, dobrego nie wyczeszę z tego wszystkiego. Więc dziękuję wam wszystkim, kto dotrwał do końca, ten wie, co było na końcu, a kto nie dotrwał do końca, ten nie będzie wiedział. Ale może obejrzeć i będzie wtedy wiedział. O kurwa, drzwi nawet nie współpracują. Więc tak o. Czy w coś w tym odcinku było ciekawego? Czy w tym odcinku coś było, co mogłoby was zainteresować? Nie wiem, ale się domyślam, że nie bardzo. O, czekajcie. Myślałem, że noc nastała. Nie wiem, ale domyślam się, że nie bardzo. Ja biorę łyka zimnej kawy, odkładam wszystkie sprzęty, podłączam akumulator do ładowania i do następnego. Widzimy się. Powiem wam, że trzeba tym gdzieś pojechać na jakiś tor. Trzymajcie się. Do zobaczyska za tydzień.